Calineczka. Pewna dobra kobieta bardzo pragnęła mieć maleńkie dziecko, ale nie wiedziała, skąd by je wziąć. Poszła więc do czarownicy i rzekła: tak bym chciała mieć malutkie dziecko, powiedz mi, co tu zrobić, żebym je miała. O, to nietrudne, odpowiedziała czarownica. Mogę ci doskonale poradzić. Masz tu ziarnko jęczmienia, ale to nie jest takie zwyczajne ziarnko, które sieją w polu albo sypią kurom na pokarm. Zasadź je starannie w doniczce do kwiatów, a zobaczysz, co z tego będzie. Dziękuję, rzekła poczciwa kobieta i zapłaciła jędzy 10 groszy, bo tyle ziarnko kosztowało. Po powrocie do domu zasadziła je starannie w doniczce od kwiatów i zaraz pokazała się mała roślinka. Okryła się pięknymi listkami, a w środku wyrósł jakiś kwiat złoto-purpurowy, taki podobny do tulipana, tylko zamknięty jak pączek. Cóż to za prześliczny kwiat, rzekła kobieta i tak była zachwycona, że całowała złote i czerwone płatki. W tej samej chwili jednak kwiat z wielkim łoskotem otworzył się i w środku, na zielonym dnie kielicha, gdzie zwykle mieści się słupek kwiatowy, stała sobie prześliczna, mała dziewczynka.